Także jestem, powiedziałbym, z uśmiechem krytyczny wobec tego rodzaju pomysłów. Emocji społecznej, która powie, aha, chcieliście ukraść ludziom wybory, kombinowaliście przy wyborach, nie da się powstrzymać i ona będzie dużo silniejsza niż ta, która jest dzisiaj.
Proszę Państwa, to mam taką tylko informację dla Was, że premier nie przyjedzie.
Mielibyście Państwo pewnie tuzin marszałków, którzy jakby im zaświecono w oczy historią jej na miesiąc albo dwa, albo na pół roku, bo ogłośmy tę przerwę na pół roku. Będziesz prezydentem i będziesz podpisywał wszystko, to powiedzieli super, tym bardziej, że przegrałem. Ja do nich nie należę.
Och, co się dzieje ostatnio w polityce? Sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie, a przez to ciągle prawie na nic nie mam czasu. Ale ostatnio udało mi się znaleźć chwilkę na spotkanie z moją koleżanką z dawnych czasów, która ostatnio bardzo wciągnęła się w temat jakichś dziwnych herbatek. No uznałam, że skoro proponuję, to niegrzecznie byłoby nie wypić. I zgodziłam się, żeby zaparzyła mi swoje najlepsze ziółka. I chyba były dla mnie trochę za mocne, bo potem oglądałam film, w którym Szymon Hołownia zaczął gadać z sensem. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj przyjrzymy się ostatnim zadziwiającym wypowiedziom naszego ukochanego Szymona i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy on serio zaczął gadać z sensem, czy po prostu mam halucynacje. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie musiał zmierzyć się z tym smokiem, który lata mi teraz po salonie. Ogólnie jest miły, ale wygląda groźnie. Ja tam bym nie ryzykowała i strzeliłabym już tego lajka. Zrobione? No mam nadzieję. Jak tak, to lecimy z tematem. Och, nie jest to dobry czas dla Szymona Hołowni. Jeszcze jakiś czas temu miał wszystko. Wyborców, fajne stanowisko, nawet ludzie go lubili, ale dzięki swojej ciężkiej pracy i charakterowi udało mu się wszystko to zaprzepaścić. Najpierw oddał swoją niezależność, a z trzeciej drogi zrobił trzecią nogę uśmiechniętej koalicji. No i wszystko mogło być dobrze. Oddałby swoją niezależność za wygodną posadkę w rządzie. Klasyczny manewr wypromowany przez znanego piosenkarza, obecnie pieszczotliwie nazywanego przez część ludzi szmatą, czyli Pawła Kukiza. Oczywiście Hołowni plan ten jak najbardziej by wyszedł, gdyby nie jeden mały szczegół. Rafał Trzaskowski nie wygrał wyborów, co sprawiło, że koalicja przestała być tak silna, jak wcześniej się wydawało, a nawet zaczęła walić się jak domek z kart. W tej nowej rzeczywistości Szymon Hołownia przestał być przydatny dla naszego rudego męża stanu Donalda Tuska, który nawet ostentacyjnie mu o tym przypomniał, nie pojawiając się nawet na spotkaniu koalicjantów.
Proszę Państwa, to mam taką tylko informację dla Was, że premier nie przyjedzie, więc ci wszyscy, co tam poszli czekać na to, aż przyjedzie premier, mogą tu wrócić, ponieważ premier nie przyjedzie. Będziemy tylko my. Ale zapamiętamy nazwiska tych, którzy poszli czekać na kogoś innego i wyciągniemy z tego wnioski.
Już wtedy Hołownia chyba się zorientował, że nie jest w najlepszej sytuacji i szybko musi coś zrobić, żeby nie okazało się, że jego kariera polityczna chyli się ku upadkowi.
Kolejnym ciosem, który otrzymał nasz ulubieniec, była informacja o tym, że Kosiniak-Kamysz, jak przystało na polityczną pijawkę, która zawsze jest po stronie tych, którzy są u władzy, zwija swoje zabawki, ucieka z tonącego statku, którym była Trzecia Droga i cała uśmiechnięta koalicja. Oczywiście przy okazji tego rozejścia wszyscy twierdzili, że mają super kontakty i są bardzo zadowoleni ze współpracy. Pojawiły się nawet stwierdzenia, że projekt ten był sukcesem. No dokładnie, to był tak wielki sukces, że aż uznali, że najlepszą opcją będzie go zakończyć. Hołownia zamiast zrobić to, czego każdy się spodziewał i po prostu zapisać się do Koalicji Obywatelskiej, uznał, że bycie jakimś tam szeregowym posłem nie jest dla niego, albo Tusk go nie chciał. Ciężko powiedzieć, która opcja jest tą prawdziwą, ale ja mam pewne podejrzenia. Szymon Hołownia uznał, że pora zaskoczyć wszystkich i zakończyć swoją wielką miłość do Koalicji Obywatelskiej. W ostatnim czasie coraz śmielej zaczął puszczać oczko do obecnej opozycji. Na początku myślałam, że to ta herbatka miesza mi w głowie i tak naprawdę Hołownia tego nie powiedział, ale zobaczcie sami.
Jak się pan zapatruje na pomysł Romana Giertycha, aby 6 sierpnia Zgromadzenie Narodowe przegłosowało przerwę, na przykład jak proponuje Roman Giertych, do 6 września? Wówczas pan by został pełniącym obowiązki prezydenta i byłby czas według Romana Giertycha na ponowne przeliczenie głosów. Dziękuję.
Tak, a potem by doszło do na przykład, jeżeli to Roman Giertych nadal decydowałby o tym, bo rozumiem, że chce decydować czasami za Zgromadzenie Narodowe i za wiele innych instytucji państwa, do kolejnych wyborów, które wie pan czym się skończą? Karol Nawrocki je wygra w pierwszej turze 70%. Dlatego, że emocji społecznej, która powie, aha, chcieliście ukraść ludziom wybory, kombinowaliście przy wyborach, nie da się powstrzymać i ona będzie dużo silniejsza niż ta, która jest dzisiaj. Proszę sobie wyobrazić, że podobną rzecz Roman Giertych czy ktokolwiek inny proponuje Elżbiecie Witek w sytuacji, w której wygrał Rafał Trzaskowski. Mówi, pani Elżbieto, proszę na miesiąc przejąć obowiązki prezydenta, proszę teraz to wszystko, bo są wątpliwości, proszę tam wszystko popodpisywać, tak jakby było, żebyśmy zrobili nowe wybory, bo może wygra ten kandydat, co my byśmy chcieli, tak? Proszę sobie to wyobrazić. Jaka by była nasza reakcja? Są pewne świętości w państwie i jedną z tych świętości jest konstytucja, jest głos ludzi. Roman Giertych jest bardzo kreatywnym prawnikiem. Wymyśla różne koncepcje. Wiem, że nie chce się też zgodzić wewnętrznie, w duchu z tym wynikiem wyborów, który jest.
Nie mam halucynacji, prawda? Hołownia naprawdę uciska Koalicję Obywatelską aż miło. Dziwnych czasów dożyliśmy. Jeden z czołowych pupilków Tuska wyrwał się ze smyczy i obrócił przeciwko swoim dawnym panom. Teraz to już jestem prawie pewna, że Hołownia brał lekcję robienia polityki od Kosiniaka-Kamysza. Widocznie zrozumiał już, że rzeczy takie jak spójność w poglądach są passé. Mam wrażenie, że ten cały zwrot Hołowni to tylko gra o to, aby Prawo i Sprawiedliwość zaczęło patrzeć na niego łaskawszym okiem i może zdecydowało się zgodzić na koalicję z niedobitkami, którzy zostaną przy Hołowni po rozpadzie Trzeciej Drogi. W końcu nie zapominajmy, że Hołownia wciąż piastuje dość ważne stanowisko, o czym bardzo chętnie wszystkim przypomina przy każdej okazji.
I dzisiaj jasno mówię, mielibyście państwo pewnie tuzin marszałków, którzy jakby im zaświecono w oczy historią jej na miesiąc albo dwa, albo na pół roku, bo ogłośmy tę przerwę na pół roku. Będziesz prezydentem i będziesz podpisywał wszystko, to powiedzieli super, tym bardziej, że przegrałem. Ja do nich nie należę. Ja uważam, że moim obowiązkiem jest wypełnić zgodnie z konstytucją i zgodnie z odpowiedzialnością za państwo obowiązki marszałka Sejmu.
Marszałek Sejmu w takich sytuacjach ma precyzyjnie opisaną ścieżkę postępowania. Ja tą ścieżką będę kroczył, mimo że, jak mówię, wygrał nie mój kandydat, mimo że się z nim w wielu miejscach nie zgadzałem, mimo że uważałem go za złego kandydata, ale ludzie podjęli decyzję. I dopóki nic jej w realny sposób nie wzruszy, moją odpowiedzialnością jest umożliwić państwu polskiemu przejęcie władzy, ciągłość władzy, ciągłość zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi. Także jestem, powiedziałbym, z uśmiechem krytyczny wobec tego rodzaju pomysłów.
Nie, no istny bohater. Już teraz pewnie szykują mu miejsce na Wawelu w nagrodę za bycie wzorem moralnych standardów i postaw obywatelskich. Trzeba przyznać, że Hołownia jest dobry w wystąpieniach. Właśnie przedstawił nam to, że wykonuje swoją pracę zgodnie z przepisami, jako powód, dlaczego powinniśmy go podziwiać i całować po stopach. Powiedzcie, gdzie kolejka? Będę waliła przed nim pokłony jak wcisło przed Tuskiem. Hołownia chyba nie do końca potrafi sobie poradzić z sytuacją, w której się znalazł. Obecnie został już sam i nie ma już do kogo się zwrócić. Koalicja już go do siebie nie przyjmie, bo nie wspiera ich planu z ponownym liczeniem głosów. A to wszystko, co zrobił dla nich w czasie kampanii wyborczej, nic raczej dla nich już nie znaczy. A prawa strona po prostu go nie lubi za to, co robił, kiedy jeszcze stykał się końcówkami z koalicją. Och, Hołownię czeka trudny czas. Najbliższe miesiące pokażą, czy wymyśli jakiś sposób, aby utrzymać się na świeczniku. Już nie mogę się doczekać tego, co będzie odwalać, bo coś czuję, że będą to niezłe odpały. Co sądzicie o Hołowni? Jest dla niego jeszcze jakieś miejsce w naszej polityce? Czy może jest już skazany na zapomnienie? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A to Ciekawe, a ja niestety muszę już iść, bo tak mi się spać chce po tej herbatce, że oczy mi się zamykają. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo przed chwilą gadałam ze Smokiem i mówił, że wie, kto nie zostawił lajka i będzie wam składał wizyty. Do następnego, kochani. Siemka!